Dobra, słuchajcie, jedziemy. Parę prób zrobiłem, ale wygląda na to, że wszystko gra technicznie. Dzisiaj vlog, który, na który się bardzo cieszę, dlatego że pokażę Wam nowy nabytek. Jest to element kompletacji studia do live streamów, które niedawno właśnie wyposażałem, czy wyposażam nadal, bo już kończę. I to jest ostatni element, a mianowicie ścianka green screen. Po co on jest, ona jest nam potrzebna i czy to ma sens w ogóle stosowanie podczas live'ów green screen? Zaraz zobaczycie. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład, jeżeli chodzi o fade level, wybierzmy sobie może tło beach i fade level, który mogę ustawić w Ecamm Live, to jest poziom przenikania. Wszystko byłoby ok, tylko zobaczcie, jak ja wyglądam teraz. Wygląda to trochę słabo, prawda? Jeżeli natomiast fade level ustawimy tak, nie widać nic kompletnie. I teraz co się dzieje? Gdybym chciał uzyskać bardzo ciekawe czy ciekawsze tło w tle i coś fajnego pokazać, wystarczy, że zastosuję green screen. Green screeny są różne, ja ostatnio pokazywałem taką większą ściankę, a dzisiaj pokażę taki mniejszy, przenośny, który ma mniej więcej metr pięćdziesiąt szerokości i dwa metry wysokości. Samo korzystanie, jak widzicie, jest dość proste. Trzeba je dobrze doświetlić i dobrać tylko fade level, a także mask edges, prawda? Zrobić te dwie rzeczy. I w tym momencie jesteśmy na plaży. To, co tutaj widać, że on jest troszeczkę za wąski jak na moje potrzeby, więc można by się albo przesunąć, albo to delikatnie wyciąć, zoom and pan. To jest też możliwe. Tak jak teraz widzicie, mamy to idealnie dograne i ten green screen jest fajny. Tutaj możemy zmieniać odpowiednie tła, jak sobie tylko życzymy, czy być w zamku, czy bardziej home office, jeżeli rozmawiamy z szefem, to może home office jednak, jeżeli chcemy zrobić wrażenie, albo modern house, wygląda to inaczej. I teraz w zależności od tego jeszcze, jak jesteśmy daleko od, od tła i od kamery, możemy być mniejsi lub więksi, ale czasami jest tak, że potrzebujemy czegoś więcej, a mianowicie potrzebujemy wyświetlić prezentację. Prezentację wyświetla się, ja pokażę to może na przykładzie zwykłego, e, zwykłego P D F a, który tutaj zna-, zaraz znajdziemy. E, a mianowicie zrobimy sobie tak, że najpierw przejdę do e, widoku z kamery. Tak. I teraz e, zrobimy sobie coś takiego, że będzie fade level mniejszy. Może taki jak ten, dobra. Teraz chciałbym e, pokazać widok ekranu cały, ale tutaj e, weźmiemy sobie daną warstwę. Jest prezentacja w P D F-ie.
Ok, mamy prezentację. I zobaczcie, teraz na tej prezentacji ja nie wyglądam zbyt ciekawie, bo moje okienko jest średnie, prawda? Czyli wyglądam tutaj słabo. Mogę siebie jako square wyświetlić, kwadracik, bardziej tutaj proporcjonalnie mogę być większy lub mniejszy. Mogę przesunąć się na przykład w to miejsce, żebym bardziej pasował. Ale jest jedna rzecz, a mianowicie widać to tło i to trochę razi, prawda? To tło jest słabe, więc to, co możemy zrobić tutaj, to pograć właśnie tym fade level, funkcjonalność transparent, picture in picture i w tym momencie ja jestem mały, faktycznie wygląda to lepiej. Gdyby green screen był jeszcze większy, mógłby, ta moja sylwetka mogłaby też mieścić się z samymi ramionami, ale jako że tutaj kamera jest bardzo blisko, mieści się tylko moja głowa, takie popiersie właściwie, prawda? Więc to można regulować poprzez dobór samego green screen, ale tak to wygląda. I teraz zobaczcie, że tą prezentację mogę sobie przewijać i faktycznie leci. Chyba łatwiej jest nawet w P D F-ie ją zastosować niż w danym programie. Przynajmniej dla Ecamm Live lepiej jest to zastosować w P D F-ie. I mamy w tym momencie tak zwany Transparent Picture in Picture. Jakbym był troszkę dalej, mógłbym pokazać więcej ramion, tylko wtedy musiałbym sobie mikrofon też dać bliżej. Ale już widać, na czym to polega. I ten green screen ja kupiłem na Amazonie niemieckim, dojechał do mnie w trzy dni. Natomiast wcześniej Elgato, firma Elgato miała takie green screeny właśnie w formie roll-up. Niestety teraz już nie mamy takich dostępnych, dlatego ściągałem je z Niemiec. Jakieś linki postaram się Wam pokazać w opisie tego filmu. Natomiast jest też na rynku Elgato taki podwieszany i ściąga się go tak jak tło takie kinowe, czyli z góry na dół, jak typową zasłonę czy kurtynę, czy roletę, i to też może fajnie działać. Natomiast ten green screen jest przenośny, można go ze sobą zabrać, jest mały, a jednocześnie jak nie potrzebujecie go, to zobaczcie, że już nam się tutaj ta ścianka robi cała. Więc na tym to mniej więcej polega. Parę rzeczy jeszcze jest istotnych, a mianowicie jeżeli używacie takich prostych programów do komunikacji, to trzeba zastosować narzędzie, które się nazywa Virtual Cam, albo właśnie w Ecamm Live czy w O B S-ie. To pozwala na to, że w danym programie, na przykład w O B S-ie albo w Ecamm Live, ustawiamy sobie te parametry, bo tutaj jest na przykład poziom przenikania, jak widzicie, to jest to poziom przenikania. Następnie Mask Edges, tu akurat tego może nie widać, ale jest parę takich ustawień, których nie ustawimy na przykład w M S Teams, bo tam mamy tak przysłowiowego idiotę. Tam jest tylko program do, do takiego virtual meeting, do takich wirtualnych spotkań, ale nie mamy tam takich dobrych ustawień jak tutaj. Więc tu możemy ustawić sobie dużo więcej rzeczy i wysłać ten obraz jako wirtualną kamerę do właśnie M S Teams na przykład, który jest bardzo popularny.
Więc O B S czy Ecamm Live stanowią taką reżyserkę i wysyłają gotowy produkt, czyli gotowy obraz dla e, programu, który go połyka, tak, prze-, przejmuje, tak jak na przykład M S Teams. Jeżeli chcecie osiągnąć taki efekt bezpośrednio w M S Teams, ciężko będzie pokazać, e, na przykład prezentację, bo tam zwykle mamy tylko obrazy pojedyncze, a tutaj widzicie, że prezentacja jest możliwa. To chyba tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy, e, temat związany z green screen. Ja jestem z niego zadowolony, naprawdę fajnie on wygląda. E, jak, e, teraz pokażę wam go może w takiej formie. Zdejmiemy sobie ten załącznik i zdejmiemy sobie, e, green screen funkcjonalność. I teraz pokażę, jak on wygląda. Składamy go sobie tak. A z zoomem można jeszcze tutaj tak. Jestem teraz jako cały. I to, co w nim jest sprytne, to że on sta-, stanowi całość jak roll-up. Jednocześnie ta jego konstrukcja jest dość solidna, e, z tyłu, ale też się trzyma, nie trzeba go blokować. On się trzyma, jak zobaczcie, już go, jeżeli rozwiniemy nawet na jakieś trzydzieści czterdzieści centymetrów, on samodzie-, jest samonośny, bo tutaj ma dosyć po-, pokaźną konstrukcję z tyłu. Tam z tyłu ta konstrukcja jest taka dosyć solidna i to faktycznie pozwala na to, żeby, żeby ten green screen rozłożyć. Bardzo fajna sprawa, ja tutaj w przebitkach jeszcze pokażę go trochę lepiej, ale na dzisiaj to jest tyle. Koszt, najtaniej widziałem dwa green screeny Elgato, e, dwa, sprzedawał ktoś na O L X-ie używane za mniej więcej tysiąc złotych, czyli po pięć stów. Ja go kupiłem za siedem stów, bo potrzebowałem go szybko na to zlecenie. E, Elgato nie było. Licytowałem jeszcze jeden temat na Allegro, Elgato, ale za sześć stów przegrałem tą licytację, bo ją przegapiłem. I poszedł ten green screen w zeszłym tygodniu za sześć stów, więc zamówiłem na Amazonie. Tak to mniej więcej wygląda, słuchajcie. Także, tak jak mówię, jakby były jakieś pytania odnośnie green screenu, to e, walcie śmiało. Bardzo fajnie się sprawdza i można wysią-, wyciąć całą sylwetkę swoją. I to jest, co jest też fajne, że jeżeli spotykają się dwie osoby, na przykład rozmawiają w wirtualnej rozmowie, to można, e, dać je na ekranie, wyświetlić na ekranie obok siebie, tak jakby były w jednym pomieszczeniu, bo na przykład Ecamm Live ma taką funkcjonalność, że dwie osoby mogą obok siebie, e, stać i, i ze sobą rozmawiać w module gościa. Cały green screen opiera nam się na konstrukcji zbliżonej, e, do roll-upu, tylko jest bardziej zaawansowany, bo tutaj ma swój mechanizm do, e, właściwie samonośny jest, bo on jest potężny, jeżeli chodzi o to, jest też cięższy przez to. Mniej więcej szerokość metr czterdzieści, metr pięćdziesiąt. E, tu widzimy, widzimy przeguby, są też siłowniki, także on jest dość fajny. I to, co jest świetne przy nim, Trochę hałasuje przy tym rozkładaniu, ale można go zostawić na danej wysokości. Taka wysokość jest mniej więcej, zobaczmy, można nawet niżej. I dzięki temu możecie sobie go w ostatniej chwili rozłożyć. Na przykład wstęp naszej prezentacji mamy w normalnym tle, a tylko w momencie, kiedy pokazujemy na przykład P D F-y albo PowerPoint, wtedy sobie chwytamy i jest tak. Dobra, i teraz spróbujmy go zamknąć. Dość łatwo się zamyka, tutaj po bokach patrzę, czy się nie blokuje. Jest uchwyt. I to, co tutaj mamy, to są takie zapadki, takie zameczki. Tak jak przy roll-upie praktycznie, takim lepszym. Całość jest dosyć solidna i ciężka, ale wygląda to dość dobrze. Słuchajcie, to jest tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, ta, ja staram się te vlogi robi-, tak przygotować, żeby było jak najmniej montażu. Ale pozdrawiam Was, no i oczywiście co? Prośba o łapkę, suba i tak dalej. No, y, śledzimy kanał, rozwijamy się. Pamiętajcie, że ja buduję społeczność główną na swoim tym głównym kanale Rafał Galiński. Tu we vlogu pokazuję te środki techniczne, metody i też efekty, jakie uzyskuję. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o budowanie swojej marki osobistej, jak to wygląda rozwój w oparciu o YouTube'a, czyli organiczny content marketing. Ja tutaj nie robię żadnych reklam, wszystko organicznie wypracowuję, cały trafik, cały mój ruch i stopniowo po trzech latach jestem w stanie osiągnąć większe wynagrodzenie czy większe przychody po opodatkowaniu niż w korpo, w którym pracowałem szesnaście lat. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, no i cóż, no widzimy się w kolejnym epizodzie pewnie już niedługo. Cześć, do zobaczenia.